Wigo Serwis TV. Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Jestem dzisiaj w moim warsztacie. Za mną moja warsztatowa łazienka. I jak widzicie, nie ma w tej łazience drzwi, a to przecież mało komfortowe. Jeśli ktoś by tutaj coś robił, a drugi by szedł załatwiać swoje potrzeby, to jest to niekomfortowe. I w końcu dojrzałem do tego pomysłu, że trzeba koniecznie zrobić drzwi. I zrobiłem drzwi metalowo-drewniane, pasujące wyglądem do mojego wnętrza, a to całe moje wnętrze, tak jak zarówno ten kominek, utrzymany jest w takim charakterze ceglano-drewnianym. Ja to potocznie nazywam taki styl jak w starej wiejskiej stodole, który mi się bardzo podoba i w takim samym stylu powstały dzisiaj drzwi. A jak one wyglądają, to za chwilę Państwu pokażę, tylko musimy je najpierw zamontować. Zamontujemy drzwi. Oczywiście mam nadzieję, że poczekacie do końca filmu, zobaczycie, jak te drzwi wyszły. A jeżeli będziecie chcieli dowiedzieć się, jak one po kolei powstają, etap po etapie, no to będę musiał zaprosić Was na kolejny film. A w tej chwili idę po drzwi i zaczynam je montować. Pasuje. Najważniejszy jest ten moment, kiedy coś już masz zrobione i nie wiesz, czy coś się nie poprzesuwało i coś się nie odkształciło podczas spawania. Wszystko jest w porządku. Futryna pasuje. Sprawdzimy, czy strony są dobre. Tu są zawiasy. Drzwi będą otwierać się na tą stronę. Jest ok. Przykręcę jedną śrubę, taką stabilizującą, żeby mi się futryna nie przewróciła. Przykręcę jedną śrubę stabilizującą, żeby mi się futryna nie przesunęła, nie przewróciła. Bo nie chciałbym, żeby mi spadła na kabinę prysznicową. Ale jest ok. Sprawdzimy.
Dobrze. Tak jest w porządku. I tak jest w porządku. Dobra. Czyli druga śruba mocująca. Dobra. Tak by mogło być. W porządku. O, tu trochę poszło w bok. Teraz jest w porządku. Przymocuję to wszystko porządnie, poskręcam i zaraz idę po skrzydło drzwiowe. Będzie ok. Chyba nie dam rady. Idę po jakieś narzędzie, którym będę mógł sobie pomóc. Po jakiś łom, zobaczymy, albo po prostu zawołam kogoś do pomocy. Prawie, prawie. Jeszcze raz.
Udało się! No to koniec. Drzwi mamy założone. Czy to zupełny koniec? Tego nie wiem, bo urodziły mi się w głowie jeszcze dwa pomysły, a raczej jeden. Jeden stuprocentowy, który zrobię. To znaczy się, co to za drzwi od łazienki, gdzie nie mamy informacji w postaci okienka, że ktoś jest w środku. Więc myślę, że tu musiałoby być coś zrobione, jakaś szybka wstawiona i to zrobię na pewno, ale to już na kolejnym filmie. A rzecz, którą muszę zrobić na pewno w 100%, to założyć uszczelki wyciszające, no bo w tej chwili drzwi po prostu trochę hałasują. Ale generalnie wyszły tak, jak chciałem. Co o tych drzwiach myślicie? Czy Wam się podobają? Czy to jest projekt raczej mizerny? Czekam na Wasze takie szczere, prawdziwe komentarze. Jeżeli Wam się nie podobają, to oczywiście czekam na argumenty dlaczego, a może podobają, ale zrobilibyście coś innego, to też oczywiście czekam na takie komentarze, na taką informację. Ja jestem zadowolony. Aha, a teraz przepraszam, muszę skorzystać z mojego kibelka. Cześć, Wigo Serwis TV, zapraszam na kolejny film.